No halo, cześć, dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Pulchny Niedźwiedź, a wy mam nadzieję, że już zalajkowaliście ten materiał, bo w ten sposób pomagacie mi w rozwoju tego kanału. No dobra, ale przejdźmy do sedna. Malfurion. Malfurion, wielki, potężny, wspaniały druid, bohater wojny starożytnych, bohater trzeciej wojny, bo to właśnie on zadał wróg, który przyzwał wispy, które wysadziły Archimonda w powietrze. Wszyscy dobrze go znamy, wszyscy go kochamy, chociaż w WoWie, no nie oszukujmy się, nie jest zbyt fajny. W sensie jego poziom mocy lorowo jest tak potężny, że on samotnie rozrywał całe armię demonów. Dlatego też lorowo powinien samotnie poradzić sobie z inwazją hordy, która zaatakowała w BFA Teldrassil. Powinien samotnie poradzić sobie z wieloma innymi problemami, które miały miejsce po kataklizmie, kiedy on już powrócił z tego swojego snu, w którym się znajdował do kataklizmu właśnie. No, lorowo nie było wytłumaczenia, dlaczego Malfurion nie robił tych wszystkich rzeczy. Ale Blizzard znalazł na to rozwiązanie, stwierdził, dobra, przy okazji Dragonflight pozbędziemy się Malfuriona. I oczywiście społeczność zwariowała. No jak to Malfuriona? Przecież nocne elfy wycierpiały już tak dużo. Dlaczego znowu uderzacie w nocne elfy? Jak możecie to robić? I po części mają rację, bo rzeczywiście na przestrzeni ostatnich dodatków nocne elfy oberwały bardzo, ale to bardzo, straciły swoją stolicę, zamieszkały na ulicach Stormwind. Dodatkowo wątek Night Warriora, który miał być ciekawy, okazał się nijaki. Elune zabrała moc Tyrandę. W sumie wątek Night Warriora nie wniósł kompletnie nic do historii. Gdyby go nie było, to nawet byśmy tego nie poczuli. Zaś sama Elune okazała się niezbyt fajną postacią. No i na ten moment cała cywilizacja nocnych elfów i związane z nią lore też sensu zbytniego nie ma. No Shadowlandsy strasznie pod tym względem zniszczyły uniwersum Warcrafta. Lecz czy to koniec? Czy naprawdę Blizzard musi jeszcze zabierać tego Malfuriona? Jak najbardziej. Ja jestem za tym, żeby Malfuriona z lore w końcu zabrać, bo rzeczywiście jest on postacią problematyczną. Kiedy mamy kogoś, kto ma taki poziom mocy lorowo, to bardzo trudno jest wyjaśnić, dlaczego on nam tej mocy nie użycza, dlaczego on nie pomaga nam przy różnych zagrożeniach. On powinien stać w pierwszej linii, kiedy Legion zaatakował Azeroth w dodatku Legion. On powinien stać obok Illidana Stormrage'a i na pstryknięcie palca rozwalać wszystkie te armie na Broken Shore, dzięki czemu być może Varianowi nigdy nic by się nie stało. Ale gdzie był Malfurion w czasach Legion? Nie wiadomo tak naprawdę. No gdzieś tam sobie siedział w Val'sharah, miał problemy, walczył z Xaviusem, dał się złapać jak ostatnia pipa, no i przez to zginęła po części Ysera. I ja nie mam żadnego problemu z tym, że Blizzard według tego, co udało się odkopać w plikach gry, zamierza Malfuriona po prostu z tej gry się pozbyć, bo uważam, że jest to krok w dobrą stronę. Malfurion zasługuje na emeryturę i na jakąś, powiedzmy, epicką śmierć. Nie miałbym w ogóle Blizzardowi za złe. Gdyby historia Malfuriona zakończyła się już przy okazji Legion właśnie, gdyby zginął z ręki Xaviusa, poświęcił się, żeby raz na zawsze naprawić szmaragdowy sen i pozbyć się szmaragdowego koszmaru, albo gdyby zginął w walce z demonami, walcząc wokół swego brata, ratując go, no cokolwiek, co jest jakkolwiek związane z jego historią, bo pamiętajmy, że historia Malfuriona kręci się wokół dwóch rzeczy. Wokół swojego brata, do i relacji Illidan Tyrande Malfurion oraz wokół tego, że jest druidem, wiecie, szmaragdowy koszmar, jego walka i tak dalej. To są takie dwa główne wątki Malfuriona, więc można byłoby oczekiwać, że gdy już ta postać będzie jakkolwiek szła na emeryturę, czy to w postaci śmierci, czy tymczasowego oddelegowania go gdzieś indziej, no to będzie to związane właśnie z tymi dwoma filarami, które podtrzymują tę postać, czyli tymi dwoma wątkami. Ale Blizzard wszystko wskazuje na to, że ma zupełnie inny plan, gdyż według przecieków wynika, że Malfurion ma po prostu pójść do Ardenweald, by zamienić się miejscami z Yserą, by ta mogła wrócić. I z tym mam już problem, bo uważam, że jest to po prostu głupie. Jest to durne, jest to bez sensu i modlę się o to, żeby Blizzard nie poszedł tą stroną, bo jeżeli Blizzard rzeczywiście wykona ten manewr, to tak jakby wykonał fikołek logiczny. Nie ma kompletnie żadnego sensu w tym, by sprowadzać Yserę do naszego świata. Jej historia jest dobra taka, jaka była. Zginęła w Legionie, w Ardenweald ją potem spotkaliśmy, jest do tego Ardenwealdu przypisana i niech tam zostanie. Po co w ogóle ją tykać? To, że Malfurion tam sobie idzie, dobra, uważam, że to jest wciąż głupie, ale jeżeli nie potrafią niczego więcej wymyślić, no to okej, niech sobie tam idzie, niech tam zostanie, ale po co sprowadzać tutaj Yserę? Przecież mamy dla niej już zastępstwo w postaci jej córki, która była od czasów BFA tam gdzieś kreowana jako właśnie nowa liderka tych zielonych smoków, jest to Merita i także przy okazji samych Dragonflight dostała ona w sumie całkiem ciekawą historię, gdzie dowiadujemy się więcej o jej backstory, dowiadujemy się więcej na temat tej postaci i to wszystko ma zostać zmarnowane, jej potencjalny moment zapuśnięcia ma zostać zmarnowany tylko dlatego, że Blizzard pstryka palcem i wraca do nas Ysera, to nie ma kompletnie żadnego sensu. To całkowicie zniszczyłoby historię Ysery, która została nam przedstawiona przy okazji Shadowlandsów, bo nawet jeżeli między Shadowlandsami a Dragonflight lorowo tam powiedzmy minęło 5 lat, więc Ysery nie było 5 lat z nami tutaj, a nawet więcej, bo ona zginęła w Legionie, no to nie było jej powiedzmy z 8 lat z nami lorowo, no to według graczy nie minęło tak dużo czasu. W jednym DLC do WoWa, czyli w Shadowlandsach widzimy Yserę, która w końcu powraca i jest tam zamknięta, by następnie w kolejnym DLC zobaczyć ją już u nas. Nawet jeżeli historia między tym, tak jak mówię, jest, że niby 5 lat czy coś w tym stylu, to wciąż dla graczy to pozostawiłoby niesmak, w szczególności, że jej obecność wcale nie jest potrzebna do tego, by historia Dragonflight miała sens. Jeżeli Ysera powróci przy okazji Dragonflight, a wszystkie przecieki wskazują na to, że ma powrócić przy okazji Dragonflight, to naprawdę będę uważał, że oni niczego nie nauczyli się od czasów Shadowlandsów, że ci, którzy napisali Shadowlandsy, dalej popełniają te same głupie błędy, nie kierując się logiką czy jakimiś zasadami scenopisarstwa, a zamiast tego kierują się w sobie, nie wiem, hypem, jakąś ta postać, nie wiem w sobie czym się kierują, bo kto by w ogóle pomyślał o tym, żeby Yserę już teraz sprowadzać, tak jakbyśmy nagle przy okazji Dragonflight sprowadzili z powrotem Sylvanas. No dopiero co tam poszła, dajcie jej tam trochę posiedzieć, tak samo z Yserą, dajcie jej posiedzieć w tym Ardenwealdzie. Poza tym nie jest ona niezbędna. Jeżeli wracamy Yserę, dlaczego nie Malygosza? Dlaczego nie Nelthariona? Nie mówię o Deathwingu, tylko Neltharionie, czyli tym niespaczonym Deathwingu. Dlaczego tak bardzo potrzebna jest akurat Ysera ze wszystkich postaci? Powiem wam dlaczego, ponieważ ktoś na etapie pisania tego questa zauważył, że odzew ludzi co do cinematika z tym powrotem Ysery w Ardenwealdzie był tak pozytywny, że pewnie uznali, że ta postać ma potencjał i że trzeba ją jakoś wgrać ponownie na scenę, trzeba ponownie ją wykorzystać, ale to nie ma sensu, kompletnie żadnego sensu. I tak jak mówię, to wciąż są tylko znalezione jakieś tam przecieki w plikach gry. Tego na razie w samej grze nie ma i módlmy się, żeby tego nie było, bo zaznaczę raz jeszcze, moim zdaniem to byłby błąd. Pomijając już jednak aspekt Ysery, aspekt Ysery, widzicie, co tutaj zrobiłem, no to wróćmy jeszcze na chwilę tego Malfuriona. Jak już wspominałem, ja nie mam kompletnie żadnego problemu z tym, że Malfurion miałby się oddelegować, w przeciwieństwie do niektórych, bo wiem, że niektórzy mają także i o to ból tyłka. Ja uważam, że to byłby dobry ruch, ale taka postać jak Malfurion zasługuje na o wiele lepsze traktowanie, na o wiele więcej. Jest to koleś, który dla lore Warcrafta był mega ważny. Jest to jeden z głównych bohaterów tak naprawdę Warcrafta, jeżeli byśmy się zastanowili. Jest to koleś, który był głównym bohaterem Wojny Starożytnych, jest to koleś, który był jednym z głównych bohaterów Warcrafta 3 i tak dalej, i tak dalej. Postać ikoniczna. I ja nie miałbym nic przeciwko, gdyby się poświęcił dla swego ludu. Gdyby się okazało na przykład, że dla posadzenia nowego drzewa, które ma uratować nocne elfy w jakiś tam sposób, potrzebna jest energia życiowa potężnego druida, czy coś w tym stylu. I tak się składa, że Malfurion jest tym druidem, więc by ją oddał, zamienił się w jakiegoś mikrowispa, zniknął i tyle. Nie wiem, co się z nim stało. To byłoby znacznie lepsze niż po prostu poszedł do Ardenwealdu, bo zaznaczmy, że do Ardenwealdu w tym momencie w sumie każdy sobie może wejść. Jeżeli jest bohaterem Azeroth, to bez problemu może się tam przeteleportować, albo otworzyć portal dla Tyrande, to też jeszcze dodatkowo zniszczyłoby te ich pożegnanie, no bo co to za pożegnanie, skoro ona dobrze wie, że on tam siedzi, nic mu nie jest, bawi się z jakimiś malutkimi zwierzątkami i w każdym momencie, jeżeli naprawdę się postara, będzie mogła sobie tam pójść. Wystarczy ruszyć w podróż do Stormwind i portalem przez Oribos, no bo on lorowo tam się znajduje. Normalnie z Stormwind są wycieczki do Oribosu ludzi, którzy oglądają, jak tam wygląda, a w Oribos, przypominam, jest portal do Ardenwealdu, który prowadzi, Więc tak jak mówię, Shadowlandsy zepsuły bardzo dużo, jeżeli chodzi o to uniwersum, a Blizzard zdaje się, że nic z tym nie robi, więc jeżeli oni bullshitowo zamienią Yserę na Malfuriona, to to na tak wielu płaszczyznach będzie zły i głupi i durny ruch, że wszyscy przypomnimy sobie, że tak naprawdę są to ci sami ludzie, którzy napisali Shadowlandsy. Więc trzymajmy kciuki, żeby jednak tego nie zrobili, bo na ten moment lore lokacji Dragonflight wygląda spoko, naprawdę. Tutaj trudno jest się do czegoś przyczepić, bo jest to bardzo prosta historia, do której trudno byłoby się wręcz przyczepić. Ale właśnie, jeżeli przy okazji głównego wątku odwalą znowu taką manianę, to aż trzeba będzie zadać pytanie. Dlaczego? Dlaczego wątki poboczne, wątki takie, powiedzmy, eksploracyjne wydają się takie spoko, okej, a główna fabuła leży i kwiczy? Kto za to odpowiada? Bo jeżeli odpowiada to jakaś grupa osób albo jedna osoba, to moim zdaniem powinni już dawno polecieć, bo nie wykonują swojej roboty dobrze. Tyle ode mnie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o ewentualnym powrocie Ysery i o, no po prostu śmierci Malfuriona. Jeżeli będzie ona wyglądać w taki sposób, jak wspomniałem, czyli zamieni się miejscami z Yserą i tyle, no to co o tym sądzicie? No chyba że uważacie, że Blizzard pójdzie po rozum do głowy i jednak da tej postaci godne, fajne pożegnanie. I tutaj też nie kierujcie się tym, że w samym WoWie Malfurion wiele nie zrobił, bo pamiętajcie, że sam WoW to nie jest całość uniwersum Warcrafta. Malfurion zbyt wiele w WoWie nie zrobił, no bo też jest zbyt potężny, żeby zawsze się pojawiać i wszystko naprawiać. I to jest błąd Blizzarda, że już dawno nie zrobił z nim porządku, bo bez problemu mógł zmniejszyć poziom jego siły, wytłumaczyć to jakimś fajnym wydarzeniem, że nie wiem, szmaragdowy koszmar w jakiś sposób go osłabił i teraz jest starym dziadem, który się starzeje i powoli umiera. To też mógł być fajny wątek, ale Blizzard nic z Malfurionem nie robił. Jeżeli teraz nagle okaże się, że ciach, musimy Malfuriona po prostu zamienić z Yserą, to nie będzie moim zdaniem miało najmniejszego sensu, ale być może wy macie jakieś inne przemyślenia. Napiszcie w komentarzach, ja chętnie to przeczytam, a na ten moment trzymajcie ciepło. No i cześć!